Cześć, z tej strony Sweet Potato Alabama i witam Was w dzisiejszym nagraniu. Jest 15 września, godzina 10:40, zaczynajmy. W poprzednich nagraniach pokazywałem Wam kilka analiz do złotówki. Była korona norweska, był frank szwajcarski, euro, był dolar. No i te wszystkie analizy były chyba w bardzo odpowiednim momencie wykonane, ponieważ to teraz dostaliśmy te potężne wzrosty. I jak w przypadku euro ta cena ma jeszcze troszeczkę miejsca, by rosnąć, w przypadku korony norweskiej również, tak w przypadku dolara i franka szwajcarskiego już zostały osiągnięte pewne poziomy, które mogą zawrócić ten trend wzrostowy i mogą się pojawić spadki. Tak więc dzisiaj się skupimy właśnie na tych walorach CHFPLN i USDPLN. Zacznijmy sobie od franka szwajcarskiego. W pierwszej kolejności tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że ta strefa zielona wyznaczona na powtórzenie korekty pomarańczowej nie została zaliczona, nie została również dotknięta linia trendu. I o ile linię trendu możemy sobie poprowadzić gdzieś tam przez inne dołki, zamiast tego możemy sobie tutaj gdzieś to inaczej poprowadzić i wtedy zostanie linia trendu zaliczona, tak strefa nie została zaliczona. I mi się to bardzo nie podoba. Można by było spróbować znaleźć to na innym wykresie. Tutaj mamy dostawcę forex.com. Natomiast na forex.com gdzieś te wcześniej, jak sprawdzałem, te struktury dosyć ładnie działają. Stąd uważam, że jeżeli cena miałaby zawrócić, to jeszcze raz ta strefa będzie dobrym miejscem na wykonanie zakupów. Już ta linia trendu nie będzie tak wspierać, chyba że sobie ją właśnie naprawimy i przeniesiemy na któryś z innych wierzchołków, o na przykład tak, no to tutaj może być taka sytuacja, że gdyby cena teraz strzeliła i zamknęła się korpusem nad linią trendu, to będzie to bardzo, bardzo prowzrostowo. Natomiast gdyby jednak cena zeszła niżej, to będzie jeszcze miała problemy z przebiciem tej linii trendu. Zobaczymy, gdy się to wydarzy. Przejdźmy natomiast do tego, co się dzieje aktualnie. Tutaj w nagraniu sprzed kilku tygodni pokazywałem, że jeżeli ta korekta się powtórzy, oj, przepraszam, że jeżeli ta korekta się powtórzy i dostaniemy jakieś odreagowanie w dół, to będę szukał miejsca na przyłączenie się na wymianę złotówek do franka szwajcarskiego. Natomiast nie miało to miejsca, cena została, znaczy opór został przebity i trafił w kolejny opór. To jest opór, którego nie przewidziałem wtedy jeszcze pokazując Wam ten walor. Jest to opór wynikający ze złotej proporcji. Pojawiła nam się tutaj piękna struktura korekcyjna.
I z tej pięknej struktury korekcyjnej dostaliśmy też piękną reakcję. Mamy tutaj formację na interwale jednodniowym. Zobaczmy sobie, jak wygląda tygodniówka. No, jeszcze 12 godzin zostało do zamknięcia tygodniówki, więc nie możemy tej świecy ocenić. Natomiast od godziny 23 warto by było zobaczyć, jak ta świeca się zamknie, żeby wiedzieć, w którym kierunku, żeby określić z jakimś tam prawdopodobieństwem większym lub mniejszym, w którym kierunku cena się będzie poruszać w najbliższym czasie. Skupmy się na razie na tym interwale jednodniowym. Dostaliśmy zaliczenie bardzo ładne w punkt strefy, tutaj w górne ograniczenie tej strefy oporu wynikającej ze struktury korekcyjnej i dostaliśmy już ładną reakcję. Jednakże ta reakcja zrobiła nam tutaj korektę 1 do 1 z największą korektą w trendzie wzrostowym. Co to może oznaczać? Ano może to oznaczać, że jeżeli to powtórzenie korekty będzie wystarczająco silne, a widzimy tutaj, że mamy jakiś tam impuls, a kolejny impuls jest o wiele silniejszy. Tak więc w takich sytuacjach właśnie na powtórzenie korekty jak najbardziej można handlować. Jest duża szansa, że ten opór zostanie złamany i zaliczony zostanie taki specjalny poziom. Na tym wykresie forex.com jest to poziom 4,94 z jakąś tam resztką, można powiedzieć 4,95. Jeżeli ten poziom zostanie zaliczony, to takim ruchem pięciofalowym dostaniemy złamanie trendu spadkowego lokalnego i podtrzymanie trendu wzrostowego tutaj globalnego, bo widzimy, że od 2010 roku cena z 2,57 dotarła już kiedyś nawet do 5,13 i po takim pięciofalowym ruchu jest duża szansa, że będzie ten szczyt jeszcze raz miał być wybity. Tak więc zobaczymy, czy złotówka do franka szwajcarskiego udaje się pokonać ten poziom. Jeżeli tak, to wtedy po takiej 50% korekcie będę chciał dołączać do minimum 50% korekcie, będę chciał dołączać do tego rynku up. Natomiast gdyby teraz cena jednak nie poradziła sobie z przebiciem tego oporu, czyli mielibyśmy impuls, korekta, impuls i złamanie tej korekty, no to wtedy na powrocie tu przy 50% będzie można szukać shorta, z którym cena będzie mogła dojechać do strefy. Ja tego rynku nie będę shortował, nie handluję forexowo par walutowych do złotówki. Bardziej to traktuję pod kątem miejsc, w których można by było odbierać take profity z wymiany waluty. I tak jak tutaj, gdyby mi cena wcześniej dotarła do zielonej strefy, to tutaj bym realizował częściowe zyski i zabezpieczał tę pozycję, że gdyby cena wróciła, to sprzeda mi tego franka po cenie zakupu. Tak, w tym momencie, z racji, że nie mam pozycji, po prostu będę to obserwował i zobaczymy, co się wydarzy. Natomiast gdyby ktoś miał ochotę poshortować, to już wiecie, na jaki sygnał trzeba oczekiwać od rynku, żeby wiedzieć, w którym kierunku będzie cena chciała podążać.
Jest też możliwość, że tutaj taki specjalny opór w tym miejscu się pojawi, natomiast nie widzę, by na tej świecy były jakieś zlecenia. To gdy cena będzie tutaj docierać, to będzie można w jakimś niższym interwale zobaczyć, czy jest jakaś reakcja od rynku, czy nie. Widzimy, że tutaj te zlecenia mogłyby być zgarnięte. To już jest troszeczkę z innej metodologii niż takiej, którą Sebastian Jurek Wam przedstawia. Natomiast, tak jak mówię, to już bardziej jest takie spojrzenie forexowe, a niekoniecznie, w sumie mnie to nie interesuje. Ja tutaj bardziej patrzę pod kątem inwestycyjnym na ten walor i myślę, że Wy też w taki sposób do tego podchodzicie. Więc wiemy, co ma się wydarzyć. Istotnym poziomem jest ten poziom. Zaliczenie tego poziomu będzie nam potwierdzało wzrosty, natomiast zaliczenie tego poziomu będzie nam z jakimś tam prawdopodobieństwem potwierdzało spadki. Ja jestem za tym, żeby jednak tutaj były wzrosty i właśnie po jakiejś korekcie 50% może kiedyś to się wydarzy także jeszcze z tą linią trendu wcześniej poprowadzoną, nie tą poprawioną teraz przeze mnie, tylko wcześniej poprowadzoną, o, coś takiego. Może akurat widzicie, że z tą linią trendu by się ta cena zbiegała i stąd atakowane byłoby po szczyt. Tak więc frank szwajcarski jak najbardziej jest teraz w istotnym miejscu, żeby wykonać analizę i zastanowić się, co zrobimy, jeśli wydarzy się pewien scenariusz. Bo my nie jesteśmy tak naprawdę w stanie określić, co się wydarzy z ceną, bo o tym decydują banki światowe i o tym decydują wielkie fundusze inwestycyjne. My, przepraszam bardzo, my możemy reagować, gdy ta cena pojawi się w jakimś konkretnym miejscu. I taki mam właśnie plan na franka szwajcarskiego do złotówki. I tak jak powiedziałem, dolar ma jeszcze miejsce, przepraszam, euro ma jeszcze miejsce na wzrosty i korona norweska też ma jeszcze na wzrosty. Tutaj jestem pewien, że Seba Wam wspominał o tym w swoim filmie, więc przejdziemy teraz do dolara i do mojego spojrzenia. Po pięciofalowym ruchu spadkowym dotarliśmy do strefy, z której mogły się pojawić wzrosty. Liczyłem na to, że ta linia trendu zostanie zaliczona, albo jeszcze niżej zejdą, albo przynajmniej pojawi się jakaś formacja na interwale tygodniowym. Taka się nie pojawiła. Pojawiła się na miesięcznym i nie została przetestowana, więc według mojego sposobu handlu nie było tutaj miejsca na dołączenie. Tylko takie miejsce było pod kątem fundamentalnym, że wiedzieliśmy o tym, że stopy zostaną obniżone przed wyborami i tak naprawdę to był ten moment na decyzję, aczkolwiek to było gdzieś tutaj, już w tych okolicach. Rynek już o wiele wcześniej wiedział, że takie wydarzenie będzie miało miejsce. Więc tak, co się tutaj może wydarzyć? Został zaliczony istotny opór. Ten opór nie jest tak silny jak w przypadku oporu na franku szwajcarskim, ale widzimy tutaj korelację, że dwie waluty całkiem istotne jakby w takim rozrachunku światowym, trafiły na strefę oporu w tym samym miejscu. Więc możliwe jest, że te spadki teraz będą. I jakie mogą być to spadki? Mogą być to spadki takie 50%, a mogą być to spadki, które zaliczą tą strefę testu formacji jednomiesięcznego i mogą być to też spadki, które dotkną linii trendu albo zjadą jeszcze niżej, bo przypomnę, że mamy tutaj jeszcze jedną strefę, z której mogą się pojawić wzrosty. Jak reagujemy na to, gdy mamy ruch pięciofalowy? Po ruchu pięciofalowym spodziewamy się ruchu trójfalowego, czyli tutaj było, już został zaliczony wystarczający poziom, by móc to określić jako jakąś tam falę pierwszą w korekcie, falę A. Teraz musimy obserwować, jak będzie wyglądała fala B, ponieważ jeżeli będzie taki strzał, no to tutaj niczego nie będziemy szukać w górę. Natomiast gdyby ta fala B miała odpowiednią długość i jeszcze chciała wrócić po któryś z poziomów, czy to poziom 4,4980 dla wykresu ICE USD PLN, czy to po wyższe poziomy 4,60, no to tutaj będzie super miejsce do tego, by handlować w dół właśnie po zaliczenie niższych poziomów. To będziemy musieli obserwować, co się tutaj dzieje i najprawdopodobniej też właśnie czekać na jakąś formację zmiany trendu, czy to na interwale tygodniowym, czy to miesięcznym, czy jednodniowym. Myślę, że już w takim interwale można by było się skupić, nawet na jednodniowych, ale to będę musiał sobie przejrzeć historycznie, czy faktycznie te formacje na interwale tygodniowym, przepraszam, jednodniowym w takim interwale analizy wykresu działają. Tutaj widzimy, że była formacja, był jej test i był strzał. Zobaczmy sobie jakieś inną istotne miejsce. W tym miejscu była formacja, był też test kilkukrotny i strzał, więc w porządku. Zobaczmy sobie wcześniej, gdy cena reagowała. Gdzie tu mamy jakieś istotne miejsce? Tutaj było istotne miejsce. Rok 2011. Zobaczmy, czy mi tam wykres w ogóle dotrze. Tu widzimy, że formacji na tym interwale nie było. Chyba że była formacja z pułapką i ta formacja z pułapką została przetestowana, więc okej, może i też interwał jednodniowy będzie ok do zawierania pozycji. Będzie odpowiednim interwałem. Więc mamy zaliczoną istotną strefę. Obserwujemy teraz, co się wydarzy, ponieważ jest jeszcze szansa, że cena po prostu pojedzie sobie dalej do góry. Więc będziemy obserwować, na jakim poziomie ta cena się zatrzyma, żeby decydować, czy będziemy handlować jeszcze w dół po zaliczeniu niższych poziomów, czy już wtedy takie odreagowanie i dalej pchać to w górę. Tak więc mamy kilka tych scenariuszy. Jeśli chodzi o euro i jeśli chodzi o koronę, to myślę, że do przyszłego tygodnia, kiedy w piątek będę nagrywał, będzie już wystarczająco ten scenariusz się rozwinie, by móc coś więcej powiedzieć. Na ten moment nie ma żadnych oporów, żeby euro i korona mogły rosnąć. Oczywiście mogą się pojawić jakieś odreagowania, ale ten trend jest silny, silnie wzrostowy. Zastanówcie się, co będziecie chcieli zrobić ze złotówką, jeżeli zostaną zaliczone te poziomy na USD PLN i CHF PLN, ponieważ nie kupujemy, gdy cena już gdzieś tam bardzo wysoko sobie wyjechała, tylko właśnie szukamy miejsca po korekcie do dołączania do takiego rynku. Jeżeli sobie otworzymy taki wykres euro, to miejsca do zakupów moje takie, które chciałbym, żeby były zaliczone, są tutaj o wiele niżej. Natomiast jeżeli nawet cena już była po 4,39, a teraz jest po 4,69, to na pewno to nie jest miejsce na wymianę waluty. To już jest czyste FOMO, czyli taki strach przed tym, że nie jesteśmy w rynku. Tak więc tu nie, to tutaj są miejsca do dołączenia, a nawet jeżeli te impulsy są takie wyciągnięte, to zawsze czekamy na jakieś odreagowanie i dopiero po tym odreagowaniu zgodnym z jakąś ze stosowanych metodologii wchodzimy w rynek. Dobra, to będzie na tyle. Słyszymy się za tydzień w piątek. Tak jak Karol zapowiedział, na czas urlopu będę nagrywał w piątki. Tak więc do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie.